W świecie mitów i legend niewiele postaci jest tak ikonicznych i trwałych jak Sun Wukong, Król Małp. Narodzony z kamienia, obdarzony ogromną mocą i znany ze swojej psotnej natury, Sun Wukong od wieków rozpala wyobraźnię odbiorców. Ostatnio jego historia została opowiedziana na nowo w grze Black Myth Wukong, produkcji, która szturmem podbiła świat gier. Ale kim naprawdę jest Sun Wukong? Jak ta postać wyrosła z chińskiej literatury starożytnej, by stać się globalnym fenomenem kulturowym? Ja jestem Kelipto, twój dostawca ciekawostek z internetu i w dzisiejszym odcinku przyjrzymy się podróży Króla Małp, od jego początków w podróży na zachód, po jego najnowszą inkarnację w Black Myth Wukong. I jeśli lubisz taki format, to świetnie się składa, bo wrzucam filmy od dwóch do trzech razy w tygodniu. A teraz zaczynajmy. Historia Sun Wukonga zaczyna się w szesnastym wieku od klasycznej chińskiej powieści Podróż na Zachód, napisanej przez Wu Cheng'ena. Ten epos to nie tylko powieść o przygodach, to głęboka alegoria wypełniona motywami religijnymi, kulturowymi oraz filozoficznymi, które odzwierciedlają złożoność Chin w okresie dynastii Ming. Pochodzenie Sun Wukonga jest tak niezwykłe jak jego czyny. Narodził się z niebiańskiego kamienia, nasyconego mocą wszechświata i kształtowanego przez żywioły przez tysiąclecia. Z tego kamiennego jaja wykluła się małpa, która mimo skromnych początków jest przeznaczona do wielkości. Od momentu narodzin Sun Wukong wykazuje wyjątkową inteligencję i ciekawość, cechy, które napędzają go do eksploracji świata i poszukiwania wiedzy. Wcześnie w swojej podróży Sun Wukong zostaje królem małp, demonstrując swoje zdolności przywódcze i bojowe. Jednak jego ambicje sięgają daleko poza jego górski dom. Napędzany pragnieniem nieśmiertelności i większej mocy, wyrusza na poszukiwanie, które prowadzi go przez krainy bogów, demonów oraz mędrców. Pragnienie nieśmiertelności prowadzi Sun Wukonga do podjęcia nauk u Subhutiego, taoistycznego nieśmiertelnego, gdzie opanowuje tajemnice transformacji oraz alchemii. Uczy się przekształcać w siedemdziesiąt dwie różne formy, od muchy po olbrzyma, a także zyskuje zdolność podróżowania na odległość stu ośmiu tysięcy li jednym susem. Jednak to zdobycie Ruji Jingu Bang, niezniszczalnego kija, który może zmieniać rozmiar wedle woli, naprawdę umocnił jego status jako niepowstrzymanej siły. Ruji Jingu Bang, pierwotnie znany jako filar podtrzymujący morza, staje się charakterystyczną bronią Sun Wukonga, symbolizującą jego związek z kosmicznymi siłami. Ten kij, którym Sun Wukong bez trudu włada w walce, to nie tylko narzędzie zniszczenia, ale także reprezentacja jego zdolności do łączenia światów. Co do jego podróży, nie jest ona pozbawiona konfliktów. Jego ogromna moc i buntowniczy duch prowadzą go do rzucenia wyzwania porządkowi niebiańskiemu, ogłaszając się wielkim mędrcem równym niebu. W swojej buntowniczości walczy z armiami niebios, przechytrza bóstwa, a nawet zakłóca dwór jadeitowego cesarza. Jednak jego bunt ma swoją cenę.
Po spustoszeniu niebios zostaje w końcu poskromiony przez samego Buddę i zostaje uwięziony pod górą pięciu żywiołów, gdzie spędza następnych pięćset lat. Okres uwięzienia oznacza punkt zwrotny w charakterze Sun Wukonga. Reflektując nad sobą, zaczyna się przekształcać z buntowniczego psotnika w obrońcę i towarzysza w podróży na zachód. Jego podróż od zuchwałego łobuza do oświeconego bohatera odzwierciedla szersze tematy podróży na zachód, walkę o odkupienie, poszukiwanie oświecenia i ostateczne zwycięstwo mądrości nad brutalną siłą. Kiedy Sun Wukong zostaje w końcu uwolniony przez mnicha Tang Sanzanga, przysięga chronić swojego mistrza w ich świętej podróży po buddyjskie pisma z Indii. Ta podróż to nie tylko podróż fizyczna, to także duchowa odyseja, w której Sun Wukong musi stawić czoła własnym wewnętrznym demonom oraz ostatecznie osiągnąć odkupienie. Przez swoje próby i udręki przekształca się z symbolu buntu w ucieleśnienie zdyscyplinowanego umysłu, zdolnego do pokonania każdej przeszkody w dążeniu do wyższej prawdy. Wpływ Sun Wukonga wykracza daleko poza karty podróży na zachód. Na przestrzeni wieków pojawił się w niezliczonych adaptacjach w różnych formach mediów, od klasycznych chińskich oper i filmów po nowoczesne anime i gry wideo. Być może jedną z najsłynniejszych globalnych interpretacji jest seria anime Dragon Ball, gdzie główny bohater Goku jest bezpośrednio inspirowany Sun Wukongiem. Wpływ Króla Małp jest widoczny w imieniu Son Goku, jego zdolnościach, a nawet w jego podróży. Co więcej, ikoniczna broń Sun Wukonga, Ruj Jingu Bang, magiczny kij, który może zmieniać rozmiar i wagę, również znalazł swoje miejsce w popkulturze. Pojawia się zarówno w Dragon Ball jako broń Goku, jak i w serii Naruto, gdzie jest używany przez trzeciego Hokage, Hiruzena Sarutobiego. Wpływ Sun Wukonga w Naruto nie kończy się na jego broni. Jedna z ogoniastych bestii, Seiten Taisei Son Goku, jest bezpośrednio inspirowana Królem Małp zarówno w imieniu, jak i wyglądzie. Dodatkowo postać Enmy, Króla Małp, jest wyraźnym nawiązaniem do podróży na zachód, co podkreśla głębokie korzenie chińskiej legendy w tej serii. Ale wpływ Sun Wukonga na tym się nie kończy. W świecie gier wideo Sun Wukong również pozostawił swój ślad. W League of Legends pojawia się jako bohater o imieniu Wukong, zabawny i zwinny wojownik, który potrafi tworzyć swoje klony, aby zmylić wrogów. Podobnie w przypadku gry Smite, Sun Wukong jest przedstawiany jako potężny i wszechstronny bóg, dzierżący swój ikoniczny kij i przekształcający się w różne zwierzęta, aby przechytrzyć przeciwników. Te gry wprowadziły Sun Wukonga do nowego pokolenia graczy, umacniając jego status jako ukochanej postaci w kulturze gier. Natomiast wydana w tym roku gra Black Myth Wukong, stworzona przez chińskie studio Game Science, oczarowała graczy na całym świecie oszałamiającą grafiką, dynamiczną walką oraz bogatą narracją. W Black Myth Wukong gracze wcielają się w samego Króla Małp, nawigując po świecie wypełnionymi mitycznymi stworzeniami, potężnymi wrogami i wymagającymi zadaniami. Jednak to nie tylko opowiadanie starej historii. Gra dodaje warstwy głębi do postaci Sun Wukonga, eksplorując jego motywację, zmagania i ciężar jego legendarnego statusu. Gra przedstawia Sun Wukonga zarówno jako dzikiego wojownika, jak i tragiczną postać uwięzioną między swoim boskim dziedzictwem a buntowniczą naturą. Aby naprawdę zrozumieć trwałą atrakcyjność Sun Wukonga, musimy wziąć pod uwagę kontekst kulturowy i historyczny, w którym został stworzony. Podróż na Zachód została napisana podczas dynastii Ming, okresu wielkich zmian i eksploracji w Chinach. Powieść łączy elementy buddyzmu, taoizmu i folkloru, z Sun Wukongiem ucieleśniającym skomplikowaną grę między tradycjami. Poszukiwanie nieśmiertelności przez Sun Wukonga i jego bunt przeciwko niebiosom można postrzegać jako metaforę ludzkiej kondycji, naszego pragnienia przekraczania granic, kwestionowania autorytetów i poszukiwania własnej ścieżki. Te motywy uczyniły Króla Małp postacią ponadczasową, której historia nadal rezonuje z odbiorcami na całym świecie. Podsumowując, od starożytnych zwojów po najnowocześniejsze gry wideo, Sun Wukong okazuje się postacią o nieskończonym uroku i znaczeniu. Jego historia to opowieść o buncie, mocy i poszukiwaniu wolności. I to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jakie są twoje przemyślenia na temat Sun Wukonga oraz najnowszej interpretacji w Black Myth Wukong? Grałeś już może w tę grę? A może masz ulubioną inną interpretację, na przykład w Dragon Ballu? Daj mi znać w komentarzach poniżej, a jeżeli spodobał Ci się ten materiał, nie zapomnij zostawić łapki w górę i subskrybować, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Cześć!